Chcielibyśmy się przedstawić. Marek Gaik, sekretarz Rady Miejskiej Nowej Lewicy w Tarnowskich Górach. Janek Lipka, wiceprzewodniczący koła F M S-u Federacji Młodych Socjaldemokratów w Tarnowskich Górach i Wacław Jan Kroczek, przewodniczący koła Federacji Młodych Socjaldemokratów w Tarnowskich Górach. Witam wszystkich dziennikarzy, witam mieszkańców i mieszkańców i mieszkanki słuchające naszej konferencji prasowej. Spotkaliśmy się dzisiaj w sprawie petycji, którą półtora miesiąca temu, piętnastego marca dokładnie, złożyliśmy do Urzędu Miejskiego. Petycji w sprawie nadania nazwy nowo budowanego ronda na skrzyżowaniu ulicy Polskiej nazwą Ronda Praw Kobiet. Dotarły do nas informacje, że nasza petycja nie będzie procedowana. Informacje opublikowane na Biuletynie Informacji Publicznej z powodu niedopełnienia formalności. Poszło o adres, który był wpisany jeden dla dwóch podmiotów składających petycję. Te podmioty to F M S, Federacja Młodych Socjaldemokratów i Nowa Lewica. Prawda jest taka, że jeden adres jest wspólny dla obydwu tych podmiotów i jest to też nasz adres do korespondencji. Adres do korespondencji, na który nie otrzymaliśmy niestety żadnej informacji, żadnego maila, żadnego telefonu do dnia dzisiejszego.
Do dnia dzisiejszego.
Natomiast na Biuletynie Informacji Publicznej pismo zostało opublikowane i sprawa wyciekła do mediów. Media lokalne o tym napisały i przykro nam było dowiedzieć się z mediów o tym, że nasza petycja ma rekomendację, żeby nie być procedowaną. A prawda jest taka, że po dwudziestego drugiego października, kiedy to za całe konsultacje społeczne musiał wystarczyć telefon od pana prezesa do pani prezes, to my zdecydowaliśmy te konsultacje społeczne przeprowadzić wśród mieszkanek i wśród mieszkańców Tarnowskich Gór. Przez miesiąc ponad czasu chodziliśmy, zbieraliśmy podpisy, rozmawialiśmy. Przeprowadziliśmy te konsultacje społeczne, na których wszystkim nam zależało. Rondo Praw Kobiet to jedno rondo to w sumie niewiele, ale jesteśmy przekonani, że pomoże informować, uwrażliwiać i uświadamiać mieszkańców naszego miasta i okolic w kwestii tego, jak ważne są prawa kobiet. Wszystkie prawa kobiet, a więc prawo do legalnej i bezpiecznej antykoncepcji, prawo do edukacji seksualnej i edukacji dla zdrowia, prawo do równej płacy za równą pracę, prawo do godnego traktowania w środowisku rodzinnym, pracowniczym, społecznym, każdym. Wreszcie prawo kobiety do legalnego i bezpiecznego przerywania ciąży wzorem standardów świata zachodniego. Doktryna, ideologia, religia mogą zmuszać kobiety, być może, do czynów heroicznych, ale nigdy, powtarzam, nigdy Nie może tego robić prawo demokratycznego państwa prawo. Prawo, które winne służyć wszystkim obywatelom i obywatelkom, a więc zarówno osobom wierzącym, jak i niewierzącym, zarówno wyznawcom religii, jak i ateistom, jak i powątpiewającym, zarówno mieszkańcom kraju z dziada pradziada, jak i przyjezdnym, wszystkim. I po to jest Rondo Praw Kobiet, żeby uświadamiać i uwrażliwiać kwestii praw kobiet. I jest to sprawa, która w sposób bezprecedensowy połączyła mieszkanki i mieszkańców miasta Tarnowskie Góry, bo na specjalnej sondzie, którą opublikował Gwarek, aż czterdzieści trzy procent wyraziło poparcie dla tej inicjatywy. A to było jeszcze zanim my przeprowadziliśmy nasze rozmowy. Więc można by się spodziewać, że w dniu dzisiejszym liczba osób skłonnych wesprzeć naszą petycję jest jeszcze większa. A przez ten cały czas zebraliśmy ponad tysiąc sto podpisów, a rozmawialiśmy z jeszcze większą liczbą ludzi. Jest to głos Tarnogórzan, głos Tarnogórzanek, głos mieszkanek i mieszkańców, który nie powinien zostać zignorowany. Dlatego chcemy i apelujemy, aby ta sprawa trafiła pod głosowanie Rady Miejskiej, bo taka właśnie jest demokracja. To radni w imieniu mieszkańców powinni wydać decyzję, a nie anonimowi urzędnicy. Jest dobrą tradycją, aby Urząd Miejski skierował informację, wezwanie w sposób telefoniczny, mailowy, listowy, pocztą tradycyjną, jakkolwiek, do wnioskodawców, czyli do nas, z prośbą o uzupełnienie ewentualnych braków, jeśli takie zaistniały. I o to też apelujemy. Pozwólmy wypowiedzieć się mieszkańcom za pośrednictwem radnych Rady Miejskiej, bo takie są reguły gry, taka jest nasza demokracja i o to dzisiaj apelujemy.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Czy są pytania?
Dziękujemy. Czy są pytania?
Jakie dalsze kroki planujecie, jeżeli Rada dzisiaj nie uchwali uchwały? Znaczy uchwali, jeżeli Rada uchwali uchwałę.
Mm. Te podpisy, które zostały zebrane, chcę, żebyśmy wszyscy o tym wiedzieli. One nie znikną, one nie wyparują. One zostały zebrane i one są. Więc nawet jeśli nasz wniosek zostanie odrzucony, to my natychmiast skierujemy kolejną petycję z kolejnym wnioskiem o tej samej treści do Rady Miejskiej. Bardzo nam zależy nad tym, żeby petycja o nadanie nazwy Ronda Praw Kobiet w Tarnowskich Górach trafiła pod głosowanie Rady Miejskiej. A więc tak, jak to powinno funkcjonować w demokratycznym samorządzie.
Dobra.
Dziękuję.
Dzięki.
Dziękujemy. Dzięki serdecznie.
Do widzenia.